Dzisiaj postanowiłem nagrać krótki odcinek. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Nazwijmy to odezwa do Murańskiego. A więc posłuchaj, tyle się przygłupie Murański. Oczywiście zauważyłem Cię, Twoją działalność i tak dalej, ale olewałem ją. Dla mnie byłeś od zawsze jakimś tam marginesem, nie społecznym, bo ja nim jestem. Nigdy nie miałem zamiaru, że tak powiem, wypowiadać się na twój temat, ale ty zrobiłeś coś, że niejako czułem się sam zobowiązany. Dotknąłeś pewnej osoby, Artura Gwoździa. Otóż i tu był twój błąd. Prostaczku, tu był twój błąd. Sorry, Artur, ale postanowiłem być samozwańczym rzecznikiem twoim, bo jak zapewne wiesz, ja wiem i inni ludzie, ty osobiście obecnie nie zniżyłbyś się do polemiki i szermierki na tak zwaną szermierkę słowną, pła, co jest, z takim planktonem jak Murański. No i słusznie, masz rację, dlatego też postanowiłem, że ja wypowiem parę słów. Otóż teraz, Murański, posłuchaj, teraz coś, parę słów o Arturze Gwoździu. Po pierwsze, to jest facet, z którym pracowałem kilkadziesiąt lat temu. Robiliśmy takie rzeczy, że ty kurwa nie masz pojęcia. Ty byś się zesrał w gacie albo rozjebał, nie? I ty śmiesz, Murański, mówić jakieś dziwne rzeczy na temat Artura Gwoździa. Posłuchaj, ten facet ma cojones jak byk andaluzyjski, ale to nic, bo takich ludzi to znam, co mają jaja, to w mojej historii paru się przewinęło, parunastu może. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jak wszyscy wiecie, ja jestem marginesem społecznym. W całej mojej historii kariery, w cudzysłowie, kariery zawodowej, nie spotkałem tak naprawdę, które by recydywistę państwo w więzieniu zresocjalizowało lub coś w tym stylu i bla, bla, bla. Te głupoty wszystkie. Artur jest jedyną osobą, którą znam, która uczyniła to sama. Wiele, wiele, wiele lat temu rozmawialiśmy i powiedział mi, że chce zmienić swoje życie, chce przestać robić to, co robi i spróbować gdzie indziej, pójść inną drogą. Ja tak się na niego popatrzyłem, mówię szczerze, Mówię, no i jak? A mówi, no normalnie, chcę spróbować. Mam pewne plany, pomysły. Ja mówię, Artur, okej, nie ma sprawy. Ja to akceptuję, ale chociaż, szczerze mówiąc, szkoda mi, bo naprawdę z perspektywy czasu muszę powiedzieć, że nie wierzyłem, że mu się uda, że ja utraciłem dobrego, że tak powiem, partnera, ale patrząc przez te wszystkie lata na jego rozwój i tak dalej, udało mu się. To jest jedyny facet, który udało się, że tak powiem, mówiąc językiem penitencjarnym, sam się zresocjalizował. Sam zmienił swoje życie. I to sam, nie sprzedając nikogo, nie robiąc, nie tak jak masa oświęcimskich, te inne kurwa kmioty i ćwoki. Teraz dobudowują ideologię, oni są po jasnej stronie mocy i tak dalej. On nie, on rzucił to sam, sam postanowił żyć inaczej i udało mu się. Teraz jest przykładem dla młodzieży, wychowuje młodzież. W sumie szapoba, Artur, szapoba. Ale nie będę o tobie za dużo pierdolił, bo mam dzisiaj parę słów do powiedzenia panu Murańskiemu o jego tytułach, jakie zdobył i tak dalej, a tytuły zacne ci powiem, zacne. Zaraz o nich opowiem. A więc wracając do ciebie, leśny przygłupie, posłuchaj. Poprosiłem znajomego, żeby tak zrobił research i tak dalej na twój temat. Chociaż ja mniej więcej znałem to, co wyprawiasz. Ale zadzwonił do mnie znajomy i powiedział: Maras, tu jest tyle kurwa tego bagna, gówna, błota, że musiałbym zrobić 12 serial, 12 odcinków, Murański 1, Murański 2, bla, bla, bla. I każdy... Ja mówię, jak to? No, tak to. Więc mówię, dobra, ty się przygotuj, zrób jeden, a porządny odcinek. No i, a ja wypowiem się na ten temat swoimi słowami i nie będę już musiał, wiesz, bo to wszyscy są, Muran, wszyscy wiedzą, jak jesteś tępym matą, nie? Jeszcze powinieneś dostać oprócz tych tytułów, które za chwilę wymienię, że otrzymałeś w Polsce, z tego co wiem, myślący inaczej albo widzący inaczej, bo ty zawsze widzisz rzeczywistość inaczej niż inni. Dziwne. Ja uważam, że jeżeli parę osób mówi, że jest tak, tak i tak, następne parę tak, a ty jeden mówisz, że nie, to coś jest nie tak. Jak myślisz, coś nie tak z większością ludzi? Czy coś jest nie tak z nimi, czy z tobą? Dla mnie to jest, wiesz, pytanie retoryczne, ale nie wiem, czy ty sobie zdajesz z tego sprawę, kurwa. Dobra, krótko, Muran.
Naprawdę uderzyłeś nie te drzwi. Po pierwsze, ogłosiłeś takie teksty, też słyszałem twój ten, że gdyby to były lata 90., to byś załatwił to w starym stylu, a teraz wszystkich pozywasz do sądu i tak dalej. Bla, bla, bla. Wypierdalasz się na wszystkich, kurwa, publicznie. Wiesz co? Po pierwsze, ja akurat jestem dinozaurem i w latach 90. działałem. Nie słyszałem o tobie nigdy, nigdzie, zaznaczam nigdzie. A znałem chłopaków z twoich okolic. Kurwa, zastanawiam się, a może był kogoś kierowcą i tak dalej. Nie, nawet nie byłem żadnym kierowcą, bo cię nawet nie dopuścili. Gdybyś... A co? A teraz są lata, które? To nagle zmieniły się perspektywy, nawet choć gdybyś działał, mogłem cię nie dać, chuj, mogłem. I co? Teraz nagle zacząłeś być <laughs> turbopałą? Dobra, jak zwał, jak zwał. Panie Murański, panie. Na wyrost, w cudzysłowie, panie Murański. Zrób to, co Artur zrobił teraz przez ostatnie kilkanaście, 20 lat dla młodzieży, dla ludzi z różnych środowisk, po to, by zajęli się sportem, by zajęli, a nie poszli na taką drogę jak ja i kiedyś Artur. Zrób to. Nie, nie zrobisz. Nie stać się na to. To ty, Murański, powinieneś dawać za przykład Artura Gwoździa, jak można zmienić swoje życie. Jak można z tej tak zwanej czarnej strony mocy przejść na jasną stronę mocy. Nie wiem, to się chyba w Gwiezdnych Wojnach coś było, chuj z tym, nieważne. Jemu to się udało, jako jednemu z nielicznych. Nie po drodze, przechodząc przez ten proces, nie niszcząc nikogo, nie... Co więcej, na pewno było ciężko na początku, bo pewnie nikt nie wierzył w jego, że tak powiem, przemianę. Ale to trwało rok, 5, 10. Ja już wiem, że teraz naprawdę dał radę i robi to, co robi. I robi to z sercem, z pasją. Zresztą <laughs> to widać. Ta szkoła walki, to wszystko.
Uczy dzieciaków, młodzież, wszystko, iść inną drogą. Bo pewnie jakby nie on, to paru z tych osób, które ćwiczą u niego, którym pomaga, poszłyby w takim kierunku jak ja albo Artur kiedyś. I chyba o to wszystkim chodzi, żeby docenić. A ty, Planktonie, jeszcze raz, że nie doceniasz. Dwa, nie stać na ciebie. Trzy, chciałbyś torpedować swoimi pseudoargumentami jego drogę? No dobra. Muran. Nie wiem, czy wiesz, ale w Polsce był plebiscyt w pewnych kategoriach i przejrzałem te statystyki i kurwa, wiesz, co się stało? W paru z nich zająłeś pierwsze miejsce. W jednym walczyliście prawie dorówno, bo to jest koniec roku, to podsumowujemy oczywiście wszystkie statystyki. Oto pierwsza z nich. Turbo Plankton Roku. Pierwsze miejsce Murański. Kanalia Roku. I w tej kategorii właśnie walczyłeś prawie że do końca roku z pewnym indywiduum, którego ja osobiście nie cierpię. Magical. Wygrałeś. Gratulacje. Jeszcze 2-3 lata temu może byś nie wygrał, bo Magical był trochę inne rzeczy wyrabiał, ale wygrałeś. Gratulacje. Kanalia Roku. Pajac Roku. No oczywiście. Voila! Number one. Nie Magical, sorry, nie ty. Murański. Witam wszystkich. A wracając do kategorii, jeszcze taka pomniejsza, też tam cię znalazłem. Dzban roku. Kto? Oczywiście ty. Ach, Mura. A tak przy okazji, <clears throat> już odnośnie tych kategorii, sam osobiście stworzyłem pewną kategorię dla ciebie, którą oczywiście wygrałeś. I oto prezentacja. Kołek roku. <laughs> To jest taka moja, może nikt nie zrozumie, ale generalnie chyba wszyscy zrozumieją. Będzie też w zaszczytnym towarzystwie, niestety nie na tej samej linii, tylko trochę na innej linii, ale mimo wszystko gratuluję. Gratuluję. Kołek roku. Masz to.
Cholera, nie wiem, czy widać, ale zapisałeś się w mojej kategorii złotymi głoskami, dlatego chciałem... Złotym się dałem. Chyba jednak podprawię <laughs> na ciemny kolor, bo złoto do ciebie nie pasuje. Widzisz, z tobą jest taki problem, że ty nie przyjmujesz argumentów, nie przyjmujesz żadnych konstruktywnych, merytorycznych argumentów. Zresztą nie chcę ich tu robić. Do tego jest wyznaczony pewien gość, który, wiesz co, jest ekspertem od złomowania takich złamasów jak ty. Turbo złamasów, bo on się innymi nie zajmuje. I właśnie robi dla ciebie, myślę, że dobrze, zresztą ja w niego wierzę. Jak on się bierze za coś, to robi to profesjonalnie. Natomiast ja coś Przemku, też udzieliłeś chyba wywiadu, o ile się nie mylę, wywiadu coś takiego powiedziałeś, że zanim Artur był do Pudziana, ma dojść, musi przejść przez ciebie, coś w tym stylu, bla, bla, bla. Dobra, nieważne. Chodzi o to. Wszystkim mówisz, że masz jaja, że masz cojones, tu z każdym możesz wyskoczyć. Nie. Wiesz, chcę ci zaproponować coś od siebie. Pokażę się, czy masz cojones, czy masz jaja. I to, co ci zaproponuję, to nie jest dla jebanego fejmu, dla jebanego siana. Nie. Dla siana bym tego nie zrobił, dla fejmu też nie. Otóż moja propozycja jest następująca. Ja rozwal starego dziadka. Sprawa wygląda tak. Wynajmuję salę ja lub ty. Może być w twojej miejscowości, gdzie chcesz. Salę. Nie ma żadnej publiczności. Nie ma nikogo. Przed wejściem na tą salę, która jest pusta, stoi mecenas twój, mój. Ja podpisuję oświadczenie, że cokolwiek mi się stanie w danym pojedynku. Aha, bo tak, może z mojej strony niegodnie, bo wyzywam cię na pojedynek. Tak jak, <laughs> wiesz co to kodeks Bohdziewicza? Okej, pewnie nie wiesz, ale nie będę ci tłumaczył. A może ci, kurwa, wytłumaczę to później łopatologicznie, ponieważ dzieli nas przepaść ewolucyjna. Dlatego też teraz będę ci tłumaczył wszystko łopatologicznie. Tumanie. Kapiści? Otóż przed wejściem ja i ty podpisujemy oświadczenia, że nikt do nikogo nie rości pretensji o dane ewentualne urazy podczas tego pojedynku.
Wchodzimy w samych spodenkach na tą salę. I 15 minut. Kto z tej sali wyjdzie pierwszy po 15 minutach, ten wygrywa. I każdy walczy we własnym stylu. Mój styl jest. Mogę ci nawet podpowiedzieć, jaki jest, żebyś się przygotował. To jest hooligan to. Hooligan to. Skuteczny. No ale dziadek ma już 65 lat. Skończyłem 28 grudnia. Nie chciałbyś upokorzyć dziadka. Byś był... Wow! Na koniec chciałbym jeszcze raz przeprosić Artura. Arturze, przepraszam, że jestem tak zwanym samozwańczym rzecznikiem twoim. Sam siebie mianowałem na to stanowisko i biorę odpowiedzialność za to, co mówię. Ale wybacz, nie pozwolę, by taki kurwa kmiotek, taki kurwa pajac cię obrażał na forum publicznym. Bo rozumiem też twoją sytuację. No, nie możesz mu odpowiadać, a poza tym, wiesz co, gdybyś nawet zaczął mu odpowiadać, to ja bym zdobył do ciebie numer, bo nie mam. I właściwie to mam, ale w innym telefonie, który zaginął w pewnych okolicznościach, mniejsza z tym. I bym powiedział, nie rób tego, ponieważ coś przystoi lub nie komuś. Na przykład tobie nie przystoi zniżać się do takiego poziomu i do tego typu dyskusji, nie merytorycznej, tylko nie wiem na jakiej, z takim kimś jak Murański. A poza tym, wracając do Lory. Panie, jebany duży cudzysłów. Murański. Nie stać się na nic więcej? Posłuchaj. Jeżeli jest jakiś wojownik, posłużę się teraz a metaforycznie, metaforą wojownika i tak dalej. Gdybym ja był wojownikiem, jakiego zapewne się uważasz, choć niesłusznie, na wyrost. Gdybym ja był wojownikiem i na swojej drodze spotkał innego wojownika, który mnie pokonuje, to bym zrobił tak.
Voila. Szacunek. Szacunek dla przeciwnika, który był ode mnie lepszy. Szacunek. Ponieważ mogę się od niego czegoś nauczyć. Dostać lekcję. Pamiętaj, że na kozaka zawsze będzie następny kozak. I na następnego też. W moim świecie. I w normalnych sportach walki ta zasada też obowiązuje. Zawsze przyjdzie następny i pokona owego mistrza. Ty ani nie jesteś mistrzem, ani jesteś autorytetem, ani jesteś wojownikiem. I ty kwestionujesz decyzję sędziów, decyzję innych ludzi i tak jak już powiedziałem, 100 osób wokół ciebie mówi ci w sposób dość uprzejmy, że nie tak, że tak, że nie masz racji i tak dalej. Inni mówią to w sposób bardziej wyrazisty. Następny sposób też. A ty mówisz nie. Nie. Ziemia jest płaska, kurwa. <laughs> Na skorupach czterech żółwi. Wy nie macie racji, to ja mam rację. Słuchaj, planktonie. Słuchaj, turbo idiota, wioskowy głupku. Nie wiem, jak do ciebie dotrzeć. A właściwie chciałem cię, kurwa, do ciebie dotrzeć. Chciałem, żebyś się wkurwił i powiedział tak. Kurwa, kto to jest ten mały skurwiel z Poznania? Rozwalę go. Właśnie tego chcę. Tego, kurwa, pragnę. Żebyś tak pomyślał, żebyś zadzwonił do mnie i podpisał te jebane oświadczenie u tego pieprzonego adwokata, żebym mógł ci rozwalić mordę w majestacie prawa. Chwileczkę, muszę zapalić. A na koniec rzucę sobie jeszcze do klocków toporami, które sam wykonuję. Z takiej siekier z lat 70. je skupuję i wykonuję sam. I robię takie. Żegnam o ziemlę, Turbo Matole Murański. Natomiast innych pozdrawiam.